With a mask, really seem like the Loch Ness, no bullshit. These bitches are more grimy, you nigga real slimy. Had my little homie stretched out death unkindly. Need not remind me, hold up. Yo, don't get doped up. Her rumors that niggas wanna laugh at me. Well, actually, I was just over there. Niggas ain't really do.
Oczywiście od organizatorów. I mamy pierwszy puchar. Pamiątkowe zdjęcie. Gratulujemy zwycięzcom. Fantastyczne dziewczyny. Zapraszam serdecznie, brawa dla niego. No i puchar. Najważniejsze tegoroczne trofea. Dziękujemy nagrodzonym. I przechodzimy do grupy piątej. Chłopcy 7-12. Babak Wojciech. Czaja Wadim. To nagrodzeni chłopcy z pucharem. Wyrosną chłopy jak dęby, jasne, że tak. Dziękujemy bardzo. No i proszę Państwa, ostra była rywalizacja tegorocznego turnieju. Proszę bardzo.
Wstawaj tam.
Stajemy na podium, a jak?
Na podium.
Proszę bardzo. Już jesteś równy chłop. Przypominam, kategoria najstarszy i najmłodszy uczestnik tegorocznego turnieju o Puchar Burmistrza Miasta Andrychowa i Czarnego Gronia.
No i szanowni Państwo, to by było chyba małych
Na mały wiadyk?
Jak się jeździło dzisiaj i w ogóle w Czarnym Groniu się jeździ?
Warunki fantastyczne, pogoda dopisuje.
W Czarnym Groniu się jeździ fantastycznie.
Zapraszamy i zachęcamy
Fantastycznie. Jak często tu Państwo bywają?
Nie tylko dzisiaj.
Tylko dzisiaj?
Nie tylko dzisiaj mówię, że się jeździ fantastycznie.
A, przepraszam. Dobra, dzięki. A jakie warunki na stoku? Rewelacja, nie? Czy coś ciekawego będzie w Czarnym Groniu z okazji Dnia Kobiet? Kiedy to się zacznie? Karne za 5 zł. O tak, czyli wszystkie panie do... A powiedzcie mi, czy tutaj często przyjeżdżacie, jeździcie na nartach? A z daleka? Aha, z okolic, nie? Jednym słowem, warto tutaj przyjeżdżać, bywać.
Zapraszamy serdecznie. Jak widzicie Państwo, warunki fantastyczne, pogoda też sprzyja. Jutro będzie jeszcze ładniej. Zapraszam, a na pewno piękniej na stoku, kiedy będzie dużo, dużo, dużo pań. Zapraszamy, przypominam, karnet na cały dzień, 5 zł dla wszystkich pań.